W zasadzie krótko i chciałbym krótkiej odpowiedzi szybko, czy się zgadza ktoś, czy nie, z wypowiedzią pana Guzika poprzednią odnośnie naszego dyrektora wykonawczego, pana Mielczarka, który faktycznie od listopada nie udziela konkretnych informacji w sprawie ponad pół miliarda naszych pieniędzy, a wręcz odwrotnie, różnymi manipulacjami stara się wprowadzić w błąd. Dlatego też, widząc przykład niektórych pracowników Unii Kredytowej i członków Rady Dyrektorów, jak na przykład pani Martner, która właściwie chyba już babuszka, a maślanymi oczami wodzi za panem Mielczarkiem, młodym człowiekiem. Czy mam tu pytanie, czy pani Podolak, młoda i piękna kobieta, czy też będzie robić takie maślane oczy w Radzie Dyrektorów i przytakiwać, co pan Mielczarek powie, bo tutaj to jest bardzo ważne, on ma jakiś wpływ na tą część damską w Unii Kredytowej. I czy pani raczej popiera stanowisko pana Guzika? Dziękuję.
A panie Józefie, ja myślę, że pan Mielczarek to jest stanowczo za młody <laughs> dla mnie, żebym się za nim oglądała. I nie mam takich zamiarów nawet. A dwa, oczywiście popieram, tak, trzeba niestety wytłumaczyć tą sprawę. Jeżeli pan Mielczarek nie potrafi nam jako członkom wytłumaczyć, co się dzieje z pieniędzmi, jak są zainwestowane i dlaczego tak się dzieje i co można zrobić, żeby to zmienić, oczywiście powinien dostać od nas tak zwany, jak to pan Guzik mówi, warning. I jeżeli się do tego warning nie ustosunkuje, to powinien być niestety, ale zwolniony.
To była wspaniała uwaga i prośba do Państwa, a ja bym chciała jeszcze ją rozszerzyć. Mianowicie stał się pewien cud z panem Kokoszką. Otóż pan Kokoszka, jak kandydował, właśnie zrobił takie cudowne tabelki. Całe cudowne sprawozdanie wykazujące te straty. I na tej podstawie ja się tym bardzo zachwyciłam i głosowałam za nim. Również założył stronę internetową Green Point Forum i tam były takie napisy, że to będzie wszystko rozszerzone. Po czym, jak pan Kokoszka wygrał te wybory, to wszystko to zamknął. Więc moja prośba jest do Was taka, że po pierwsze zlikwidować te martwe dusze, dlatego że jest zebranie z członkami i coraz więcej dyrektorów nie przychodzi i nikt nie mówi, co się z nimi dzieje. A po drugie, Się tą martwą duszą pana Kokoszki. I niech pan Kokoszka nam powie, jak to się stało, że on się wycofał z tych tabelek i z prowadzenia Greenpoint Forum. Bo coś się stało z jego moralnością, z jego kręgosłupem. Tutaj obiecywał, zrobił tabelki, wyszło mu, że są straty, a teraz po prostu nabrał wody w usta, więc niech on się wytłumaczy na następnym zebraniu.
W tej sprawie ja proponuję złożyć formalny wniosek na piśmie, jeden z członków poprze, o odwołanie pana Kokoszki z członka i z Rady Dyrektorów. To na zebraniu możemy zrobić, nie ma problemu. Tylko formalny musi być wniosek, formalne zarzuty, za co, za niewywiązanie się, za obiecywanie i tak dalej, a co innego się robi. Nie możemy dłużej w Radzie członkowie nie mogą dłużej tolerować, jeżeli ktoś obiecuje, mówi, a później tego nie wykonuje. Skończmy z tym raz na zawsze, a Unia będzie w bardzo dobrej kondycji.